Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Chciałem Wam dzisiaj troszeczkę pokazać moje nowe miejsce, czy miejsce mojej nowej pracy. W Józefowie pod Otwockiem na ulicy Piłsudskiego 16. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to to, że brakuje nam tutaj jakiegoś banera na płocie takiego dużego. Trzeba będzie nad tym pomyśleć, żeby łatwiej było wędkarzom trafić, bo ten nasz sklep wędkarski jest tu schowany za e-rybką, wejście jest z boku. Także będziemy musieli pomyśleć nad tym, żeby tutaj to troszeczkę bardziej uwidocznić, że znajduje się sklep wędkarski. No jak już wejdziemy na teren, to są potykaczek ze wskazówkami i tutaj z boku wchodzi się, jest główne wejście do sklepu wędkarskiego. Zaraz tam przejdziemy, idziemy sobie na górę. Tam jest magazyn. No, magazyn ma przepotężną powierzchnię, tego tak z zewnątrz nie widać, ale tam są 4 czy 5 kondygnacji magazynowych, no, wielkości Biedronki mniej więcej. Zobaczcie w ogóle, jak ja wyglądam. Goliłem się dzisiaj rano i maszynka mi się omskła. Z długością tutaj coś na 3 mm nie zabanglało. I tak pojechałem do połowy, mówię nie no. I już musiałem po całości tak pojechać, ale no na szczęście to w miarę szybko odrasta. Ale trochę śmiechu w domu, żona z dziećmi ze mnie miały, nawet młodszy synek powiedział, że wyglądam młodziej od niego. W ogóle z tą moją brodą to też jest tak, że ja noszę ją, bo nie lubię się golić. I kiedyś mama mi powiedziała, że bez brody to wyglądasz jak mały dzieciak, więc może już tą brodę lepiej sobie zostaw. Żona też się przyzwyczaiła, jak się tam buzi daje w policzek czy coś, to już ta broda ją tak nie koli jak kiedyś. Więc się nie śmiejcie z mojego zarostu. Wiem, że wyglądam jak kurczak skubany do rosołu, któremu udało się w ostatniej chwili uciec. I taki niedoskubany lata po rejonie. Co do tam poprzednich komentarzy, tylko króciutko się odniosę, bo piszecie, a że jestem smutny, a że tu nic nie gra, a że towarzyszu zgasłeś. Już nie wspomnę takich, że Sebastian wychował żmiję na swojej piersi, że został Zadzior oszukany przez czempiona. Z jednej strony rozumiem takie komentarze, bo jakby no nie znacie szczegółów, ale z drugiej strony są one niepotrzebne i bardzo przykre. My się rozstaliśmy w dobrych relacjach, po prostu współpraca się rozsypała. Rozstaliśmy się w dobrych, nawet przedwczoraj z Sebastianem rozmawiałem przez telefon o tej całej sytuacji i generalnie jest to słabe w tym środowisku wędkarskim, że w ogóle człowiek do człowieka w taki sposób, o takich pierdołach Odzywa się w ogóle, jest to przykre, nie? Ale to jakby już mamy za sobą, więcej już do tego się chyba nie będę odnosił. Więc no, nadal mamy ze sobą kontakt, jesteśmy kolegami. Nadal pływam na pożyczonej od Sebastiana echosondzie, żeby gdzieś tam na Wiśle nie rozwalić śruby o dno, bo akurat gdzieś tam mu leżała, więc z Adasiem pożyczyliśmy od niego. Niedługo coś tam może nowego sobie kupimy, to oddamy, ale jakby no cały czas się kolegujemy, no po prostu. I tyle. A co do mojej nowej pracy, no też piszecie, że tu nic nie zagra, że to się posypie. Że... Bardzo możliwe. Słuchajcie, to jest tylko biznes. W biznesie dzisiaj jesteś, jutro cię może już nie być. No niestety te nasze systemy podatkowe, cały system biznesowy, skarbówki ZUS jest tak ułożony, że no nie jest łatwo robić coś, jeżeli chodzi na przykład o produkcję Czempiona, od A do Z, wszystko na legalu, żeby to wszystko utrzymać, zarobić na tym. No nie jest to instytucja charytatywna. Na ten moment jest bardzo fajnie, jest bardzo przyjemnie, wszystko się trzyma kupy, a co będzie w przyszłości? Nie wiem. Pewne są tylko ZUS i skarbówka. Co przyniesie przyszłość, zobaczymy, ale bardzo Wam dziękujemy za to, za te wszystkie miłe, ciepłe słowa, komentarze, bo tego jest przeogromna masa. Cieszy nas to, że tak dużo właśnie wędkarzy nasze losy śledzi, interesuje się tym, no i też kupuje przynęty Czempiona. A mówię, co do przyszłości zobaczymy, ale na razie jest bardzo fajnie. Idziemy sobie do sklepu. Tutaj właśnie z boku macie wejście. Magazynu nie będę Wam pokazywał, bo tak jak tam już wspominaliśmy w którymś materiale, jest tam jeszcze duży rozgardiaż, pełna automatyzacja magazynu, ułożenie go na nowo miało się skończyć w styczniu, w lutym, a już mamy czerwiec. Kontrahenci tutaj troszeczkę zawodzą, jeśli chodzi o przygotowanie tych systemów, regałów. No jest to bardzo duża operacja logistyczna, a w międzyczasie ten sklep cały czas musi pracować. Nie jest to takie łatwe na pstryknięcie palca, jakby się mogło wszystkim wydawać. Na ten moment nie możemy wykonywać wysyłek zagranicznych, nie mamy też systemu ratalnego, ale cały czas ciężko nad tym pracujemy. Staramy się dopinać, prezes się uwija w pocie czoła, cała załoga pracuje po bożemu na pełnych obrotach. Tej pracy jest dużo, bo tak jak wspomniałem, i sklep internetowy, po prostu jakieś kosmiczne ilości wysyłek wychodzi codziennie. Oprócz tego sklep stacjonarny też na co dzień pracuje i tej pracy jest dużo. Więc magazyn może jak już będzie kiedyś niebawem, miejmy nadzieję, skończony, będzie Tomek, który aktualnie jest na rybach w Szwecji. Takie życie prezesa, pracownicy pracują, a prezes prezesuje. Taka jest hierarchia, tak było, jest i będzie. Dobrze, niech się dobrze bawi, niech sobie rybki łowi.
O, tam nawet już widać na górze okno jest w sklepie otwarte. Wchodzimy sobie tutaj z boczku. Troszkę nam będzie teraz mniej światła. A, tutaj w ogóle, tak jak wspomniałem już, rybka po lewej, po prawej, żebyście tutaj nie szli, tylko prosto do góry. Jest znaczek wędkarski. Jest pierwsze piętro wędkarski. Idziemy dalej. Po lewej stronie mamy biura, więc tam nie zaglądajcie. Chyba że przychodzicie w sprawach biznesowych, jak na przykład handlowcy, przedstawiciele brandów, marek, firm, no to wtedy wszystkie spotkania tu się odbywają. A tutaj mamy sklep. Siemanko chłopaki, nie będę wam gitary zawracał. Tak na szybko tylko chciałem naszym widzom co nieco tego sklepu pokazać. Ogólnie, tak jak się rozejrzycie, no powierzchnia jest tu bardzo duża póki co. No jest tu jeszcze troszeczkę bałaganu, cały czas nad tym pracujemy, żeby to wszystko usprawnić. Bo generalnie, tak jak wcześniej wspomniałem, sklep pracuje na pełnych obrotach, a w międzyczasie ogólnie sklep internetowy jest dużo, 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 dużo większy od stacjonarnego. Więc ten stacjonarny trzeba na początku troszeczkę ułożyć, przerzucić towar, którego tutaj nie chcemy, na internet i z internetu powybierać same takie fajne sztosy, fajne rzeczy, które byśmy chcieli mieć tu stacjonarne i na nowo to wszystko ułożyć. A przy okazji cały czas tutaj wszystko musi pracować, no bo najłatwiej by było zamknąć sklep na 2 tygodnie i ustawić go od nowa, ale podjęliśmy z prezesem decyzję, że sklep musi pracować, a w tak zwanym międzyczasie będziemy to wszystko usprawniali, dopieszczali. No i tak to będzie wyglądało. Oprócz spinningu, no to jak wiecie, jest dużo feedera, dużo karpiowych tematów. Ten asortyment jest no, szeroki, od A do Z. Ale tak jak sobie przejdziemy na szybko, mamy fish-upa na samym początku, mamy ściankę flagmana. I powiem wam, że nawet do tej pory nie wiedziałem, że Flagman ma takie rzeczy w asortymencie. Kojarzył mi się Flagman dotąd z tematami tyczkowymi, jakimiś feederowymi, zawodniczymi tematami, takimi właśnie bardziej do ryb spokojnego żeru. A się okazuje, że mają ciekawe rzeczy i na pewno na sklepowym kanale pojawią się jakieś materiały dotyczące asortymentu Flagmana. Dalej sobie idziemy, mamy ściankę z Pro, gdzie są woblery, gumy, główki jigowe, agrafki, gumy w bulkach, jaskółki, duże, małe. Też o tym zrobimy oddzielny materiał. Słuchajcie, z Pro ma też sporo wahadełek, na przykład na Trout Area 0,5 grama. No to już tutaj zawodnicy będą wiedzieli, o co chodzi. I też będziemy to tutaj troszeczkę przemeblowywać. Są agrafki, krętliki, kółka łącznikowe, akcesoria za mną. Jak tutaj zerkniecie, no to są już takie tematy Fiderkowe, koszyki, też ten temat w ogóle, jak ja kiedyś 30 lat temu łowiłem na fidera, to była zupełnie inna dyscyplina sportowa. To się tak wszystko rozwinęło. Też będę chciał, żeby na kanale sklepowym pojawiały się materiały dotyczące karpiowania fidera, spławika, tak po prostu jak tutaj się dotrzemy z chłopakami, to też chciałbym ich troszeczkę za język pociągać, bo wy też tam piszecie w komentarzach, że tu nie ma chemii między nami i tak dalej. Słuchajcie, no ja jestem tutaj świeży, chłopaki też mnie nie znają, to nie jest tak, że tu wpadnę jak Filip z Konopi i będzie atmosfera, jakbyśmy się znali 30 lat i będziemy rodziną. Musimy się po prostu zaprzyjaźnić, dotrzeć. Póki co jest bardzo miło, sympatycznie. Jeszcze się nie pogryźliśmy, jeszcze zęby wszystkie, śliwy pod okiem nie ma, to chyba dobrze jest. Dalej mamy ściankę Kresta. Jest Gamakatsu, jest Brownik, jest Quantum. Słuchajcie, takie gumki kajteszko podobne dla okoniarzy. Quantum, kopytka i szczupakowe, i sandaczowe. Od Mansika tematy. Zza wielkiej wody, patrzcie, fajne jaskuły są. Też jest sporo ciekawych kolorów, więc można sobie to wszystko... A, i są sprzedawane na sztuki. O, ja lubię takie tematy. Biały z takimi rażącymi akcentami. Dalej mamy tutaj kącik Black Cata i jest matka, więc mamy kącik sumowy, który też musimy tutaj to wszystko przeglądać, uzupełnić. Jest ścianka Czempiona. Tutaj pewne dostawy już się kończą, pewne przybywają. W lochu nadal Adaś pracuje. Szatstery od Dama FZ. Fajne gumki w dobrym cenie też, w dobrej cenie też na sztuki sprzedawane. Tu jeszcze się cofniemy, mamy od Berkleya tematy, patrzcie. Kojarzycie te gumy z kopytkiem, a teraz są takie tu z długim ogonkiem, twisterowatym. I są vibe'y, i flankery, i pulsy realistiki. I tutaj mamy bisty, najbrzydsze chyba gumy na rynku szczupakowe. Nie wiem, o co chodzi, ale wędkarze to kupują namiętnie, więc chyba wyniki mają duże, bardzo duże jaskuły do werta. One mają 22 cm, wampery, też temat znany. Znaczy to nie tylko do werta, ale ja bym chyba głównie przy wercie się skupił na tak dużej jaskule. To już jest kawał mięsiwa, tych kolorów jest sporo. Jak sobie tu przejdziemy, mamy gumy od Ganki. Ja wcześniej gum Ganki nie znałem, nie miałem do czynienia, ale też są duże kopytka, małe kopytka.
Kilka ciekawych malowań, kolorów. Większe kotleciki, jaśniejsze, ciemniejsze, także no jest ogrom tego. Najwybredniejszy wędkarz sobie tutaj na pewno coś dla siebie ciekawego znajdzie. Przejdziemy dalej, mamy ściankę Mikado, są Sajry, duże, małe, Sicario, Fish Huntery, Fish Freje, malutkie, malutkie jaskółeczki. Obok są główki jigowe, ścianka z pudłami. Tu mamy ściankę Berkleya. No i słuchajcie, już tyle Wam pokazałem, że mi się w głowie kręci, a jeszcze nie doszliśmy do 1/3 sklepu. Blachy od Dama, tu mamy dalej Savage Geara ścianki, duże gumy już zbrojone, 4D Line Through Roach, są szczupaki, są raczki, no, twitche, cykady, regeneratory, akcesoria wszystkie. Tu dalej zobaczycie sobie kanibale, River Roache. No jest tego multum we wszystkich rozmiarach, jakie tylko sobie możemy tutaj wymyśleć. Herring shady. Kurczę, tu się teraz cofniemy. Jest Mikado z obrotówkami. Tu są Sicario i nowe gumy z ogonem twisterowatym, są kopyta. Tu mamy fajne gumy od Daiwy Tournament sprzedawane na sztuki. Też takie kajteszko podobne, tak bym to nazwał. Od 3 cali do 6. Sporo fajnych kolorów. Pod sandacza gumki jak najbardziej fajnie wyglądają. Tu z kolei jest ścianka z jerkami od Spro. Od najmniejszych do największych. Patrzcie, nawet takie twiczki malutkie są. Okoniowo-pstrągowe, małe temaciki, małe jerki i w dół coraz większe, coraz większe. Obok jest ściana Westina, gumy, jerry. Westiny Swimy uważane za najlepsze jerki produkowane seryjnie. Coś w tym musi być, bo jest to opinia wielu wędkarzy. I to tak naprawdę jest tylko część, bo dużo, dużo, dużo więcej tego wszystkiego jest na magazynie i będziemy to zapełniać, więc z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc powolutku ten nasz sklep będzie się zmieniał. Tu mamy woblery od Ganki, są popery, są głębiej schodzące, są dogi. O, już tutaj widzę coś dla siebie na okonie letnie, powierzchniowe. Trzeba będzie zainwestować parę <laughs> groszy znowu. Gumy pakowane w paczuszki. Idziemy dalej.
Tu mamy upstreamy, tematy okoniowe, takie najmniejsze, maluteńkie. Jest tego trochę do wyboru. Twisterki, kopytka. Patrzcie, cała ściana gum od Westina. Szatizy, szatizy slimy. Są twintizy, jaskółki, są hypotizy. Co tylko sobie możemy od Westina wymyśleć, to wszystko się tutaj znajduje. Bultizy, bultizy z ogonkiem twisterowatym. Las wędek. W tych wędkach też będziemy robili przemeblowanie. Dopiero udało nam się je chociaż poukładać firmami, jakoś tak pokompletować, żeby wszystko było w jednym miejscu, a teraz zaczniemy to przekładać, bo w magazynie jest bardzo dużo ciekawych wędek, ciekawych producentów, ciekawych modeli, których jeszcze tutaj nie mamy, więc też powoli będziemy wyciągali. Jak zobaczycie, przede mną cała ścianka Salmo woblerów też jest troszeczkę przybrana. Ona wymaga uzupełnienia, bo na magazynie też mamy bardzo dużo ciekawych woblerów od Salmo. Tam wyżej jest ścianka Fox Rage'a. Też warto będzie nad nią się zastanowić i uzupełnić trochę tutaj, przemieszać. No głównie gumy, patrzcie, jakie raczki fajne ma Fox Rage. I tych raczków jest sporo kolorów. O, tu jest fajny kolor. Na łowiska, gdzie raki występują pod okonia, sandacza. Jak najbardziej. O, ten duży rak mi ucieka. Najbardziej fajne tematy. Ładnie pachnie. Ja zawsze mam jakieś takie zboczenie, że muszę przynętę powąchać <laughs> jak ryba. No i naturalne kopytka. I nienaturalne. I ten flagowiec mi się bardzo podoba. Jeden z moich ulubionych kolorów. Czy to gumy, czy to woblery. Pod szczupaczka, ale i inne ryby też. Łososiowate lubią flagowce. O, jest duże raczysko. Także tego Fox Rage'a jest sporo. No a tutaj po tej stronie mamy całą alejkę, jakby całą ściankę tematów karpiowych, fiderowych, gliny, zanęty, kulki, pop-upy, kukurydze, te wszystkie dipy, sosiwa, psiukacze, fukacze, co tylko sobie łowca ryb spokojnego żeru może zażyczyć, to tutaj się znajduje. Oprócz tego te wszystkie akcesoria, bomby, nie bomby, żyłki, zestawy, zestawiki, dwie ścianki kołowrotków, które też musimy sobie trochę przemeblować i uzupełnić, bo jest tutaj mały, mały bałaganik. Artystyczny nieład, jak to się mówi.
Tu jeszcze mamy no, klasyka gatunku, jest ściana Polspinga, do uzupełnienia jest mepsik. Słuchajcie, są gulpy, patrzcie, ile rodzajów gulpów od Berkleya. To są przynęty i na białoryb, i na tęczaki przede wszystkim, i na pstrągi potokowe, kleniki, jaziki, ale chyba głównie prym tutaj wiedzie Trout Area, jeżeli chodzi o gulpy. Tutaj jak zerkniecie sobie, jest ścianka Manyfika, koguty, wirujące ogonki, wahadełka. Też będziemy tutaj to wszystko nabijać, żeby jak najmniej luk było na ściankach. Ileksa gumy. Rzadko spotykany temat w sklepach wędkarskich. Ilex słynie z dobrego towaru, dobrych przynęt, dobrych woblerków. Patrzcie, jerki nawet mamy Ilexa. Jest coś od Rapali jak najbardziej. Tutaj mamy troszkę rękodzieła od Bielika. No i tak w skrócie telegraficznym, na ile nam się tutaj po prostu do tej pory udało powrzucać tego towaru. Tu już jakieś tam delikatne zmiany widać. Cały czas to się będzie jeszcze tutaj zmieniało, kotłowało. No pracy jest dużo, ale to fajnie, bo coś się dzieje, coś się zmienia. Także no, jeżeli chodzi o FatFisha, FatFish jest na dobrej drodze, żeby zostać jednym z największych sklepów wędkarskich w Polsce. A ja jako pracownik FatFisha chciałbym też mieć w tym swoje 3 grosze, jak to się mówi. Więc pracujemy ciężko i jak to gdzieś ktoś powiedział, dobra, ciężka praca popłaca. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli chodzi o jakieś materiały z nadwody, gdzieś tam wrzucam te posty na Facebooki, Instagramy, ale tak, żeby za bardzo miejscówek nie pokazywać. Tak jak już wcześniej wspominałem, nie jest to dobrym rozwiązaniem, żeby rybodajne miejsca wykładać wędkarzom na tacy, bo to się zazwyczaj źle kończy dla ryb i przede wszystkim dla ryb. A może gdzieś tam sobie niebawem dalej popłyniemy, będzie nieco więcej czasu. No już taki gorący okres tych wszystkich roszad kadrowo-biznesowych mamy za sobą. Powoli zaczyna się wszystko uspokajać, więc może niebawem jakieś materiały z nadwody się pokażą. Też będę chciał Wam przygotować jeden materiał a propos łowienia pstrągów w Anglii z kolegą Karolem. Kilka słów opowiedzieć o tym, pokazać kilka rybek, przebitek ciekawych, bo sporo pytań było o te łowienie pstrągów na Wyspach Brytyjskich. Bardzo ciekawy temat. No i życie płynie dalej. Pracujemy po Bożemu. Trzymajcie się, cześć.